Chorych w imieniu Pana Jezusa. Bo Pan Jezus powiedział, że wierzący w moje imię będą robić te rzeczy. On powiedział, wiecie, no ja mam problem z kręgosłupem. W sumie to siedzę tutaj dlatego, że nie mogę wstać i pójść bez bólu. Kiedy wciągam powietrze w płucach, to nie mogę bez bólu oddychać. Położyliśmy na niego ręce, nakazaliśmy chorobie, by odeszła w imieniu Jezusa. I mówi, wiecie, kiedy położyliście ręce, mrowienie przeszyło mój kręgosłup. I wiedziałem, że Pan Bóg coś robi. Wstał bez bólu, zaczął oddychać swobodnie i miał naprawdę szczęśliwą minę i powiedział, ja nie wiem, czemu tu siedziałem, ale siedziałem. Były kolejne świadectwa wczoraj, kiedy dzieliliśmy się, nie zdążyliśmy wszystkim się podzielić, ale było wiele osób, które mówiło po modlitwie, dotkniętych. Niektórzy płakali, mówili, ja już miałem dawno iść do domu, a nie wiem, co mnie tu przytrzymało. I wiedzieliśmy, że Jezus trzymał, Duch Święty trzymał te osoby, abyśmy mogli głosić im dobrą nowinę. Był chłopak na plaży, to było dla nas też poruszające. Siedzieli na ławce z 5 kolegami, czy z 4 kolegami. Z 4. I zaczęliśmy dzielić się swoim świadectwem i chłopak powiedział też, mam problem z kostką, nie gram w piłkę już od jakiegoś czasu, bo nie mogę normalnie chodzić. Położyliśmy na niego ręce i ból odszedł w 100%. Był w szoku i powiedział zdanie. I akurat, wiecie co chłopaki, byłem w miejscu i jestem w miejscu, gdzie zastanawiałem się, czy wrócić do kościoła, czy nie. I nie wiem, czemu tu jestem, ale Bóg wiedział. I głosząc Ewangelię, my zawsze powinniśmy się spodziewać mocy, bo Ewangelia jest mocą. Ewangelia nie jest pustym słowem.